Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale Twins Story.
Mamy story.
Nagrywa mnie właśnie Lila. A tak w ogóle to my jesteśmy po nagrywkach do kolejnego odcinka na kanale dziewczynek, na kanale Twins Story, tak? I co my nagrywałyśmy? Co nagrywałyśmy, Lila?
Eee, popi, popi.
Mama, popatrz. O. Nagrywałyśmy kolejną, kolejny odcinek Moji Popsów, tak? I zobaczcie, co my tutaj mamy. Ile my tu mamy Moji Popsów nowych. Zobaczcie, przede wszystkim udało nam się zdobyć Moji Popsa tego ultra rzadkiego.
Bo to mój.
A właściwie on jest nazwany jak... Aj, Lila. Nazwany jest jako diamentowy, tak? Nela, możemy go pokazać? O, proszę, zobaczcie.
Robocik mam.
Nasz jest akuratnie żelowy, żelowy, chociaż jest tam troszkę brokatu i on jest żelowy.
Robocik. Robocik.
A oprócz tego zobaczcie, ile my mamy rzadkich. Mamy aż trzy dinusie, pokaż. Dwa żółte, jeden różowy.
A gdzie drugi robot?
Mamy, słuchajcie, rybkę taką, tą w takim kolorze i w takim. I jeszcze mamy motylka.
A gdzie, a gdzie robot drugi?
Robot, robot, nie wiem gdzie jest robot, gdzie jest robot, gdzie jest robot. W każdym razie mamy, słuchajcie, wszystkie kluby, mamy dwanaście różnych domków dodatkowo.
Nie wyjść.
Zauważyliśmy w ogóle, że tego też mamy żelowego. Nie wiem, czy on jest jakiś rzadki, czy to tak ma być, ale wydaje się, że chyba jest rzadki.
Idzie, idzie po pudełkach. Idzie po pudełkach.
Zelelowy.
Ja mam zejść.
Tak, że jest żelowy. Idzie po pudełkach robocik.
Po pudełkach skacz.
I co, dziewczynki?
Idzie, idzie. Hop, hop.
No i dziewczynki się cieszą bardzo, tak? Wam się Moji Popsy podobają. Zobaczcie, jaki tutaj jest fajny komputerek.
Ui, jaki samochodzik.
No.
To będzie to.
To będzie tu, on chyba jest tu faktycznie w tej galaktyce, tak? To jest galaktyka.
Jakie?
Jak się to nazywa? Tak, galaktik. Proszę bardzo, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Lila! Co?
Jak się rusza stołem, to Moji Popsy spadają.
Lila, nie ruszaj, bo zaraz spadną mi wszystkie Moji Pops. Nie, ale ja nie ruszam.
Tak jest.
Ruszasz wcale. Nie. Nie, ja nie ruszam.
Nie rusza Lila przecież, ale dobrze. To powiedzcie teraz, które wam się bardzo podobają Moji Popsy.
O mama, juhu.
Juhu, juhu. Się Lila bawi.
What?
What?
Policzek, podpecik.
A nie mówcie, że te dinusie nie są słodkie, że one nie są słodkie, słodziaki, dinusie. A! A jaka jest druga buźka tego dinusia? Aha!
Ale to nie ja.
Patrzcie się, patrzcie!
To nie ja.
Taki szelmowski. Hmm? Nie, ta ładniejsza. Z gwiazdkami.
Skacze robot.
Ta z gwiazdkami ładniejsza. Uh.
Ale skakał robot.
Skakał robot. A tu zobaczcie, jakie fajne jabłuszka. Nie wiem, czy to widać tak dobrze.
Pan jemu puszcza.
Jabłuszka. Lupka. Popatrzcie, jaka lupa.
Ui.
Luneta właściwie, luneta. A lupka jest tutaj. Jeszcze zobaczcie, jaka lupka. Dla eksplorerów. Tak? Nie, to jest dinozaur. To będzie chyba eksplorer. No, dziewczyny już trochę pomieszały, także mi się już też trochę miesza.
A popatrz, tu je poukłada.
O, zobaczcie, jaka drużyna.
Tu je poukładam, żeby...
Wszystkie poukładasz? A ile ich tutaj jest, tych Moji Popsów? Dużo chyba, nie?
Tak.
Chyba bardzo dużo nawet.
Jeszcze posadzę tego.
Niedużo mamy powtórek, słuchajcie. To nam się powtórzyło. Coś nam się jeszcze powtórzyło. Aha, ten nam się jeszcze powtórzył. Ten, tych mamy dwa takie same. I jeszcze jakichś? Jeszcze jakichś? Nie, chyba nie.
Ale popatrz, mamy tu taką jedną.
A mamy, że są z dwóch, tak, że są z dwóch, wiecie, że to są dwie postacie jakby o jednej nazwie. To takie coś mamy. Takie mamy. A, robot nam się jeszcze powtórzył. Robot nam się jeszcze powtórzył w tym rozdaniu. Ale to wiecie, nie jest tak dużo. A poza tym zawsze można dać jakiejś koleżance, tak? Można się z przyjaciółką podzielić Moji Popsem. Można się z kimś zamienić. Jakby ktoś inny miał. Więc to nawet w sumie nie jest takie złe. Tutaj są jeszcze bransoletki od klubów. Super, Nela, układasz. Super, super, super.
Trochę mi się spadło.
No i tak to się dziewczynki właśnie bawią Moji Popsami. A ja wam jeszcze powiem, że byłyśmy dzisiaj z Nelą u lekarza, tak?
Tak.
I co?
Spadła mi buźka.
Tutaj jest. I co pani doktor powiedziała?
Że już będę zdrowa.
Że już będzie Nelusia zdrowa. Także właściwie, że już jest zdrowa. Wszystko jest w porządku.
Mam, byłam u taty.
Byłaś u taty. Jeszcze troszkę wiadomo. Trzeba chwilę odpocząć.
Robocik,
Teraz już robimy rekonwalescencję, pijemy soczki, jemy zdrowe rzeczy, tak? Dużo witaminek.
Robocik spadł.
Ale już jesteśmy właściwie zdrowe, wszystko jest w porządku.
Robot autobuska.
Także niedługo nasza choroba trwała, wszystko się super udało.
Ej, mogę z tobą? Nie, musisz układać tak.
Wyglądało to źle, ale okazało się, że nie było tak bardzo ciężko, wiecie, z tym, z tym kurowaniem się, jak nam się wydawało na początku, że będzie. Także, także Nelusia już jest praktycznie zdrowa, wszystko jest już dobrze.
Lawa będzie tutaj.
To jest wulkan. Mamy dwa wulkany. Mamy taki wulkan i mamy taki wulkan.
Nie, to jest lawo.
No lawa to jest to, co wypływa. I to też jest takie, widzicie, jelly. Czyli taki galaretka, tak? To chodzi o to, że to jest takie przezroczyste. Taka galaretka.
Robocik.
To jest
Planeta. Ej, popatrz.
planeta, no. No, tak się buja ta planeta, nie chce się trzymać. Nie chce się trzymać.
Ale po, ale popatrz, tutaj też można układać z tyłu, to daj mi tego na przykład.
Proszę. Aha, no.
I...
Aha, i ty go postawisz i on będzie blokował, tak?
O, motylek spadł.
Żeby ten nie spadał.
Widzisz?
No, sprytnie to zrobiłaś. Powiem ci, że mądrze.
Wow! Wow! Wow!
To dinuś. To jakiś mały dinuś jest.
Wow! Wow! Wow!
A jeszcze wam powiem, bo może nie wiecie, taki pojedynczy Moji Pops kosztuje w saszetce pięć złotych, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki domek.
Mama, urwało się.
Ojej, to zaraz naprawimy.
Może lewy.
Taki domek z Moji Popsem kosztuje dwanaście złotych. A taki klub, i te kluby już nie są niespodzianką, już wiadomo, który to jest klub, kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
Do tego, bo tam jest Mama, popatrz, gili, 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 gili.
Gili, gili, gili. Więc taka to jest, słuchajcie, cenowo rozrywka. Tak to się rozkłada. A tu jest jeszcze drugi o z tej samej serii, tylko inne kolory ma, co Nela miała przed chwilą. No, także tak to się wszystko prezentuje. Takie mamy Moji Popsy. A jeszcze
Do tyłu mamy cała. Ej! Nie popychaj mnie!
zobaczcie, minęło troszkę czasu. Dziewczyny sobie rozłożyły domek
Mm.
z Enchantimals, tak, i bawią się Moji Popsami.
Kulają się! Kulają się! Ajui! Ajui!
Moji Popsy są super, bo są gumowe i podskakują, tak.
Ajui!
To się...
Aju!
Ale buźki wypadają. Halo, czyja buźka?
Yui!
Popatrzcie, buźki wypadają.
Widziałaś Jui było.
Potem nie wiadomo, która jest czyja.
Wiewiórka się nie boi. I widzisz, jak jest Jui. Widziałaś, mama?
Widziałam. Jui, jui.
Jui.
Nelcia, trzeba poprawić fryzurę.
A moje?
No to by nie leci na oczy, Neli leci na oczy.
Jui.
Super, ale wiewióra zjeżdża na sankach.
Czekami będzie teraz na pontonie. Ona teraz jeździ.
Jui, Bogie.
Teraz o, możesz teraz on. Teraz ona wjeżdża. Ona wjeżdża. Teraz ona będzie
Ui.
Oj.
zjeżdżać.
Oj, proszę.
Ona będzie teraz zjeżdżać.
Ale to jest lada w sklepie narciarskim, który jest na dole. Ona na tym, na tej ladzie ma zjeżdżać?
Jui.
Jui.
I spadła.
Teraz dwie.
Spadł się.
Teraz Moji Popsy zjeżdżają.
Moji Popsy? Co za alarm?
Co za alarm.
Mama, pomóż.
A wygupy, wygupy. <laughs>
Ui.
Oj ty, oj ty łobuzie mały.
Teraz tu.
Słuchajcie, dziewczyny tak się bawią, a ja jeszcze mam pozdrowienia. Pozdrowienia mamy jeszcze dla naszej stałej widzki Millennium Force, tak?
Ja nie zjeżdżam.
Dla Dawida Aha i jego młodszej siostrzyczki Beatki, która też nas ogląda. O, dla Jany z Łodzi, która też nie może się doczekać kolejnego odcinka i codziennie nas ogląda. Oraz jedne pozdrowienia niespodziewane dla osoby, która nie prosiła o te pozdrowienia, ale dla Wicki, która też bardzo często komentuje i bardzo ją lubimy.
Kiedy przyjdzie Zosia? Kiedy przyjdzie Zosia?
Kiedy przyjdzie Zosia? Bo do nas zaraz przyjdzie koleżanka, wiecie, Zosia. I my już się nie możemy doczekać. Ale jeszcze mamy jedne pozdrowienia dla, nie wiem, czy dobrze wymawiam, ten nick, Molomita dwa tysiące dwanaście. Też Cię pozdrawiamy serdecznie i dziękujemy, że bardzo często komentujesz i bardzo miło nam komentujesz i to my to zauważamy, to nie jest tak, że nie. Innych naszych widzów też serdecznie prosimy o komentowanie, oczywiście o łapki w górę, bo to nam pomaga, wiecie, żeby się kanał rozwijał. No i jest dla nas oczywiście bardzo miłe. I co, a was nic nie kosztuje? Taka, taka przyjemność dla nas. <laughs> Dobrze, słuchajcie. My Was wszystkich serdecznie pozdrawiamy. Oczywiście tych, których nie wymieniliśmy, naszych widzów, którzy nas oglądają, też serdecznie pozdrawiamy. Zapraszamy Was na jutrzejszy odcinek o godzinie dwunastej. No i co, i co, i co? No i do zobaczenia jutro. Pa, pa!